Ścieżki rowerowej nie widzisz?
Jakie ścieżki?
Rowerowej.
Nie.
Widzisz?
Nie.
Tu coś ze wzrokiem coś.
A gdzie jest na nią wjazd?
Tam gdzie było wcześniej.
Naprawdę? Nie, tam nie było żadnego wjazdu.
To jest tam ścieżka.
Ale gdzie jest wjazd?
A jak się znalazłem?
Ale wjazd.
Jak się znalazłem?
Normalnie, skręciłem z Bankowej.
To na pewno był wjazd.
Nie ma żadnego wjazdu.
To nie jest teraz środkiem, to zejdź sobie.
Jakim środkiem? Zejść z roweru? A pan sobie wyjdzie z kabiny, popcha autobus. <laughs> Głupi no.
To będziesz jechał środkiem całego jak
Jakim środkiem? Środkiem czego? Środkiem czego?
Jest.
Jezdni? Naprawdę?
Jest.
Tak, środkiem jezdni jadę. I całą blokuję może. Autobusem nie możesz przejechać. No wielki masz problem. Nie widzę żadnej ścieżki. No pokaż mi wjazd na ścieżkę.
To będę się musiał cofnąć.
No to się cofnij. Następnym razem będziesz jechał, to znajdź.
Za 5 minut będę jechał z powrotem. Jedziemy do ty. Tak, to zobaczymy.
No to jedź i zobacz sobie.
Nie, to ty zobacz.
<laughs> Ja wiem, co jest, ja nie muszę patrzeć.
Na pewno by się udało wjechać normalnie, a nie teraz robią.
Żeby była ścieżka, to musi być znak pionowy przy jezdni. Nie interesują mnie znaki gdzieś tam w polu.